Cześć moi drodzy, witajcie w dzisiejszym odcinku w Everspace. Poprzednio spotkaliśmy jakąś starożytną konstrukcję, jakąś yy, formę obronną, formę życia, nie wiem w ogóle co to było. Udało mi się to pokonać i udało mi się niestety zginąć. Wpadłem do czarnej dziury w momencie, kiedy to zginęło. I co, mamy drugi żywot. Tak daleko udało się dolecieć za pierwszym razem, teraz pora na próbę numer dwa, przelecieć wszystko od nowa. Z wielkimi zmianami. I co, pierwsze co możemy zrobić, to zmienić sobie statek. Nowe dwa kosztują za dziesięć tysięcy, jest jeszcze trzeci. Yy... Ja chyba jego nie będę brał, zostanę przy tym co miałem. Zobaczmy, miejsce na główną broń jedną, na dodatkową broń jedną, miejsce na urządzenia trzy, gadżety dwa. W tym przypadku yy, główna broń dwie, yy, dodatkowa jedna, urządzenia dwa, gadżety dwa. To jest przewaga. Ten ma czterysta pięćdziesiąt pancerza, sto dwadzieścia pięć tarczy, trzysta pancerza, dwieście dziesięć tarczy. Tarcza bardziej kusi w tej jednostce. Mm. Ale w razie czego pancerz zawsze jest nadzieją, więc wolę wybrać ten statek. W razie czego mogę sobie tu jeszcze co nieco zmienić. Puste miejsce. Yy, nieskończony poślizg, ruch. pięćdziesiąt procent mniej uszkodzeń yy, powodowanych przez kolizję. Zmniejsza tłumienie bezwładności. Nawigacja. Uprawnienia. Na razie mogę tylko jedno. Dobra, zainstalujmy. Mogę też zmienić sobie malowanie, z czego kolor statku. I skórki są dostępne. No, z czego ta mi się bardzo podoba. Jeszcze jakaś? Jeszcze taka. Dobra, przy tej skórce zostanę. Statystyki, kodeks, czyli wszystko co spotkaliśmy. Wszystkich co znamy. Frakcje starożytni. Banici, Orkanie. Mamy cały spis. Dobra, ulepszenia. Możemy tu wszystko ulepszyć, związane z... Aha, każdym statkiem. Mm. Dobra, łupy. Napęd skokowy. Surowce. Szanse na szczęśliwy skok. Zwiększa ilość znajdowanych kredytów. dwa tysiące.
Kadłub to, to co? Zwiększa liczbę punktów wytrzymałości kadłuba. Napęd skokowy. Miejsce na wyposażenie. Liczba różnych urządzeń, jakie można przewieźć na twój statek. Miejsce na gadżety, miejsce na główną broń. Aha, czyli jak ulepszę, to będę miał główną broń chyba więcej. To jest na broń dodatkową. Hmm, dwa tysiące. Trzy główne bronie. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Bardziej będę potrzebował zasilania. Obecnie pięć na sekundę. Tempo regeneracji. Dobra, to będzie dobre. Yy, potrzeba dużo kredytów. Drop trzeba zwiększyć. Szanse na znajdowanie lepszych łupów. Yy, koszt tworzenia wyposażenia. Ulepszę. O, poszło dużo kasy. Dobra, tutaj też ulepszę. Sporo kasy mi poszło również. Jak na początku będę miał dobry zysk gotówki, potem będzie szło z górki. Bo ta energia ma duże znaczenie. dwa tysiące nie mam na tyle. Do czterech tysięcy. Mniejsza szanse na uszkodzenie. Skaner. Odzyskiwanie. Kurde, jakbym mógł cofnąć to wszystko. Niestety nie można cofnąć ulepszeń, szkoda. Bardziej poszedłbym w to. Bo jakieś odzyskiwanie jest dostępne. Dobra, ulepszę to jeszcze raz. Tym razem będę musiał to ulepszyć na maksa, to przynajmniej kredyty będę zyskiwał w dużej ilości. To ja jeszcze dorzucę na wszelki wypadek. No dobra. Statek, wszystko zaznaczone, wszystko wybrane, moduł wybrany. Mogę zmienić? No właśnie, nie mogę. Ciekawi mnie, czy w tych następnych okrętach mogę. Też nie można. Dobra. No to lecimy. Yy, niewykorzystane kredyty. Ale co? Dobra, wytrzymałość kadłuba minimalnie się zwiększy. Dobra, poziom normalny. Nie będę tak ryzykował.
This time. This time I'll make it.
No dokładnie, tym razem się uda. Męczący się poślizg. Ło. Wydaje mi się, jakby statek był trochę bardziej taki zwrotny. Ale dobra, muszę od nowa wszystko zbierać. Ja muszę zdobyć lepsze uzbrojenie koniecznie. Kurde, gdzie... Chodź tutaj. Dobra. Okej, coś mi tu znalazł. Co to jest? Żel. Biorę. Dobra, żel jest. W tym sektorze dużo rzeczy nie ma. Na razie strasznie pusto. Kurde. Nie, ten, ten moduł był błędem. Myślałem, że będzie jakoś to wygodniej. Chodzi na to, że to był zły wybór. Aha, energia się skończyła. O, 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 o. Kurde. Osłony. Zamień. Przetwórz. Yy... Nieskończony poślizg to jest jednak błąd. To jest takie utrudnienie. Kurde. Nawet nie mogę zahamować.
More flotsam. Or, uh, jetsam.
Uuu. Pociski to przetworzę, ale broń. Wież... A. Wieżyczka nie do tego statku.
Something for the stocks.
I uzbrojenie. Torpeda plazmowa. Zamień te stare przetworzę. Dobra, ruda. Chyba wszystko wydobyte. Najgorzej, że mój statek został tak poważnie na start uszkodzony. Przez ten poślizg, który sobie wybrałem. Dobra, tutaj jeszcze są ci. Może tutaj coś będzie ciekawego. Pokażcie mi panowie, co tu macie. Ja już tu widzę. Ruda. O, tam jeszcze jest stacja, trzeba zerknąć. Najbardziej przydałyby mi się nanoboty. Mm. Transportowiec surowców.
W teorii bym mógł ich zaatakować, ale nie chcę sobie robić wrogów. Dobra, lecę na tę stację, trzeba zobaczyć, co jest na tej stacji. Mam nadzieję, że na tej stacji będzie coś bardzo korzystnego. Aha, jestem pod stacją. I... Kurde ich. Wiedziałem, że to nie może być tak fajnie. Dobra, skaczemy do następnego sektora, tu nic więcej nie ma, ten nieskończony pocisk mnie już irytuje. Polecimy tą stroną dołem. Dobra, tam jest myśliwiec, przelecimy sobie najpierw przez pole asteroid, może tutaj coś cennego jest. Jest. Tutaj... Dwa? Nie, w tym... Tu jest. Ruda. Dobra, pięknie zebrane. Tam jest kolejna. Tu jest jakiś wrak. Leć, leć. Dobra, szybko trzeba rozejrzeć się w tym wraku. Polecieć na tę stację. Dobra, mam nadzieję, że miny są już rozwalone. Gdzieś pod spodem, okej. Pod spodem... Aha, na stacji. Wrak statku, ruda. Dobra, leć, leć. Kurde. Jak się na mnie rzucili. Mam nadzieję, że macie dużo kasy. Kurde. Brakuje mi tej broni przeciwlotniczej. Tu jesteś. Chodź no tutaj, draniu.
Dobra, jest sporo kredytów. Tutaj tylko sobie zebrać, co się da. Tam są wraki, to zaraz zerknę. Kurde, tam manewrowość. Poproszę tę rudę. Yy, pojemnik ich. Frachtowiec. Ale wrak już nie ich. Kurde, dlaczego to musi tak lecieć? To wygląda jak mój wrak. U, ciekawy dziennik. Dobra, tutaj reszta jest ich. Tam jest jakiś znak zapytania, zaraz tam polecę. Tylko tu jest wrak. Dobra, zatrzymaj się na chwilę, proszę cię. Jest żel. Mm, nanobotów nie mam. To jest znak zapytania, trzeba zobaczyć, o co mu chodzi.
You've been detected.
Hey, you! Don't come any closer!
Uh-huh. Uh, who are you?
I'm Elek, Mighty Outlaw, on a very dangerous scavenging mission.
You are an outlaw? Why didn't you attack me on sight then?
I'm not one of those barbarian marauders roaming around. We of the Coalition have bigger plans. Also, looking at your ship and equipment, I know when to shoot and when to talk.
I see. Very wise of you.
So we basically have the same enemy, which makes us friends, right? And friends help each other.
An interesting conclusion. What is it you're suggesting?
There's an outlaw station which is about to ship a huge amount of weaponry to nearby outpost. We would both benefit by stopping that from happening.
Agreed. It would make the area safer for all of us, I suppose. So, how were you thinking of tackling this?
You bring down the defenses, then you call me, and I'll jump in with my clan to secure the weapon container.
So what you're saying is, I do the heavy work, and then you stroll in with your friends and pick up the booty.
That's another way of looking at it, but like I said, it would be advantageous to the both of us. Here, I will mark the station on your map.
Well, it can't hurt to look.
No tak, mamy tutaj misję. Żeby zyskać dobre bronie, przede wszystkim po tym incydencie. To będzie dobre na start zyskać taką dobrą broń. Kurde. Dobra, rozwalony sporo kredytów, bardzo dużo. To mnie cieszy.
Te myśliwce są takie dziwne trochę. Dobra, chodź. No ten mniej kredytów rzucił, ale zawsze coś. Co, jeszcze coś tutaj jest? Tam jedynie te pojemniki. Dobra, nic nie ma, lecimy. Lecimy, zobaczymy jeszcze... Kurde, tamten sektor. Muszę za wszelką cenę zdobyć jakieś nanoboty, żeby naprawić statek, inaczej daleko nie zalecę. No dobra, to skaczemy. O, fajnie, już na dzień dobry widzę plazmę. Yy, dron. Okej. Tutaj nie bardzo coś jest. Tam będzie raczej kuszące i tu bardzo. I tu jest kuszący element. Tam jest jeszcze plazma. Yy, co mi tu zaznaczyło? Nie widzę. O, o, o. Jest. Gaz. Dobra, gaz zebrany. Ta stacja należy do nich, ale może coś ciekawego w niej będzie. Skończymy tutaj Explore i zakończymy nasz drugi lot. Czy jest tutaj u was coś interesującego, panowie? Coś, co można zakosić? Jest, ruda. Kurde, zakosił pierwszy. Jest kolejna ruda. Yy, pojemniku nie będę okradał. Wezmę sobie jeszcze tę plazmę. Znowu pokazała ruda. A i ten dron wszystko zbiera, no dobra. Tam są wrogowie. No, tu jest jakaś stacja. No, jakaś mała. Nic w niej nie ma. Dobra, wrak statku. Dość nieźle rozwalonego, ale jakiegoś transportowca chyba. Pobrano dane. siedemset pięćdziesiąty siódmy dzień słoneczny. Sporo takich ciekawostek.
Straight into the account.
Tysiąc kredytów, no to ja takie coś bardzo dziękuję za takie coś. Więcej tylko tego poproszę.
Kryształy. O, to super, kryształy. Ty nie te drony. Trzeba zlikwidować myśliwce. Kurde. Dobra, rozwalony. Niestety nie ma nanobotów. Stabilizuj, leć prosto. Dobra, teraz te kryształy trzeba wydobyć. Na szczęście nie muszę wlatywać do środka. Asteroidy. Najgorzej jak są w środku asteroidy w tym, w tym momencie. Przy okazji po... Jest!
Yes, nanobots!
Dokładnie, tylko że to minimalnie mnie naprawi. Chyba jednak musiałbym do tej konstrukcji do środka wlecieć. Ale nigdzie nie widzę miejsca, żeby tam dostać się. Tam jest tylko ich pojemnik. Chyba tutaj już nic więcej nie ma. Kurde, za szybko. Dobra, wygląda to, że nic więcej nie ma, więc... O, nie, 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 chwila, jest. Tak z opóźnieniem to wyskoczyło. Paliwo, związek, no paliwa mam mało, więc to się przyda bardzo. No dobra, to mam nadzieję, moi drodzy, że odcinek wam się spodobał. I co? Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Na razie, moi drodzy.